Z racji tego, że podczas ostatniego naszego pobytu w Polsce udało nam się zrobić kurs freedivingu, no chcemy troszeczkę popraktykować i zobaczyć, jak robi to się, jak robi się to w oceanie. Także bierzemy Huberta, bierzemy tatę Jurka. Tosia niestety musiała zostać w domu, bo źle się czuje. No ale zdamy jej całą relację, jak tam było. Jesteśmy właśnie w poszukiwaniu klucza od recepcji, bo okazało się, że nasze klucze od centrum nurkowego są właśnie w recepcji, a recepcja jest wciąż zamknięta. Fajne jest to przy freedivingu, że nie potrzeba dużo sprzętu. Wystarczy maska, wystarczą płetwy, no i lajkra, żeby się po prostu nie spalić na tym słońcu i tak naprawdę to tyle. Ostatnio byliśmy z naszym kapitanem Hasanem, który właśnie tutaj sobie przebiegł. No i okazało się, że chłop nurkuje od dzieciństwa, no i on pod tą wodą wytrzymuje zdecydowanie dłużej niż my, także mamy się od kogo uczyć. I co, wszystko masz?
No, całe szczęście bardzo mało potrzebujemy, więc nie ma du- dużego pola do popisu, żeby czegokolwiek zapomnieć. Tylko płetwę, ważkę i jedziemy.
No i elegancko. Wchodzimy do wody.
A, gaci zapomniałem.
<laughs> Płynie z nami też Józek, syn, syn naszego kapitana. To będzie jego pierwsze wyjście w ocean chyba, co Józek? Pa. Hubert, pomógłbyś, a nie tutaj patrzysz.
Nadzoruję, wiesz? Nadzoruję, czy wszystko jest okej. Okej, jest okej.
Bodo, zastępca kapitana. Chłopak, który wszystko ogarnia, którego nigdy nie widać, a zawsze wszystko robi. Mamy problem z jedną baterią, bo nam się rozładowała, więc odpaliliśmy jeden silnik. A teraz podłączamy baterię do drugiego silnika. No i jest. Także jesteśmy uratowani. Are you ready? Ready? Czyli co, okazało się, że jednak można coś zapomnieć na freediving.
No jednak, jak e, znam siebie, no to musiało czegoś zabraknąć i oczywiście zapomnieliśmy komputerów. No. O, ja, ja zawsze, ja zawsze potrafię.
Ale na, ale na szczęście tata, tata Jurek nas uratował, tak? Gdzie ma komputer? Właśnie spotkaliśmy lokalnych rybaków, którzy powiedzieli, że widzieli, widzieli <clears throat> delfiny w okolicach Makunduchi. Także płyniemy w tamtą stronę i mamy nadzieję, że coś uda nam się zobaczyć. Podpływamy właśnie pod jedną łódkę, która wygląda jak łódka uchodźców.
Ale z tego, co tutaj widzę, to muszą być rybacy w takim razie. Nie wiem, czy będzie widać, ale zobaczcie, ilu ich tam jest na jednej łódce. Widać, że pełno ich jest na łódce, to jeszcze wszędzie dookoła w oceanie nam tutaj pływają, także musieliśmy chwilę zwolnić, żeby przypadkiem nikogo nie rozjechać. Staramy się e, zlokalizować delfiny, czy może ktoś widział. Poprzednio mieliśmy jedną łódkę i mówili, że delfiny są w tamtą stronę.
Tam jeden coś krzyczał, ale to nie do nas.
Także staramy się zlokalizować te delfiny.
Hajaja, maka, eh? Ah. Basi watu nageuza.
So? There? No dolphins? Także podpływamy jeszcze raz, dowiedzieć się, czy może będą te delfiny. Mambo! Dobra, chłopaki poprosili o trochę wody. Już trochę chyba tutaj siedzą.
Lete mboga. Mboga zuia.
W ten sposób straciliśmy kapitana chyba.
Kapitana.
<laughs> Hasan poszedł sobie jednak na ryby, zostaliśmy...
Poszedł na nawigację, popatrzeć, gdzie są delfiny, na sprzęt, rozumiesz?
O, Has Hasana zostawiliśmy na łódce rybackiej, zostaliśmy z Bodo, także jedziemy robić swoje.
Sonary tam.
Nie, to...
I co, odpływa Hasan też?
Tak, idzie fishing.
Tak.
Co tu się wydarzyło, powiedz mi?
Nie, ja nie rozumiem. Ja, to dla mnie jest za wiele, nie? Hasan jest za mocny. Tutaj wygrał wszystko. Rzucił wodę, tam się biją, wskakują do wody, Hasana nie ma. O co to, o co to chodzi?
Hasan, Hasan popłynął na wycieczkę z synem.
Uciekł. Podrzucił tam pies.
I, i płynie.
To, to jest za trzy wody mineralne.
Breakfast! Yes!
Okej, czyli już wszystko wiemy.
Kisuo. Kwa makini kisuo eh. What's going on?
Hasan dał im cztery wody mineralne za cztery rybki. Wszystko wiadomo. A.
You are. Special for you. Oh, nice fish. Very sweet.
A? Yeah?
Yeah.
Okay. Thank you.
For mine.
Yeah, thank you. Thank you, Hasan.
Okej, dotarliśmy na miejsce. Hasan mówi, że tutaj będzie dobrze. A tutaj powinno być w okolicach piętnastu metrów, czyli dla nas, dla nas będzie idealnie. Ale mam fryzurę tego wiatru. Hubert jak zawsze, niezmiennie dobrze wyglądający.
O, da, na dom się.
Hasan w tym momencie próbuje znaleźć linę, żebyśmy się podłączyli, żeby łódka nie dryfowała, a my powoli zaczynamy się ubierać. Ostatnio zakupiliśmy taki pokrowiec do GoPro, bo nasza poprzednia kamera niestety po zejściu na około dziesięć metrów wybuchła. Cały ekran się wbił do środka, także nie mogliśmy wyciągnąć baterii. Także mamy taki pokrowiec, z którym możemy zejść do, e, na ponad sześćdziesiąt metrów. Okej, no to jesteśmy po sesyjce. Zabieramy koło z oceanu i wracamy do domu na śniadanko.
Kilo ngapi zile hapa?
O fuck.
Kilo ngapi?
To mieliśmy teraz szybką akcję, bo okazało się, że podnosząc koło ratunkowe odpiął się pas z balastem i wszystko zostało na dnie. Na szczęście Hasan zna podłoże i dno lepiej niż własny dom, więc udało się to wszystko złapać. Pięknie rozpoczęliśmy sobie dzionek. Poschodziliśmy sobie delikatnie na jakieś dziesięć metrów. Chodzi o to, żeby przede wszystkim było bezpiecznie i żeby mieć z tego fun. A my z Tusią po południu wybierzemy się do hotelu naszego znajomego, I pokażemy wam, jak ten hotel wygląda. Klimatem hotel przypomina nam bardzo styl meksykański, ale zresztą zobaczycie sami.
Jesteśmy właśnie u naszych znajomych w hotelu, który nazywa się The Nest. Pokażę Wam, jak on wygląda, dlatego że jest przeuroczy, jest przepiękny. Bardzo mi się kojarzy z Meksykiem, ale to za chwilę zobaczycie, dlatego że po dwóch miesiącach, kiedy nas nie było, zbudowali tutaj takie gniazda, do których dochodzi się pomostem. No i tam możecie sobie zjeść swoją prywatną kolację czy obiad. No i jeszcze teraz jest dużo rzeczy w budowie, aczkolwiek to wszystko już ma fajny smaczek i piękne widoczki. Także zapraszam na tour. Zobaczcie, te stoły są zrobione z takich plater drewna. Ma teraz dużo ludzi, więc akurat mogę sobie ponagrywać. I tutaj jest taki piękny widoczek na ocean. Oczywiście napis, huśtawki na dole. Tutaj jest szkółka kajta, a tu jest wejście. Nad nami znajduje się strefa jogi. Nie wiem, czy tam nie ma zajęć, więc nie będę tam wchodzić. A teraz jak sobie przejdziemy na tą strefę tylnią, to pokażę Wam, jak to wygląda. Właśnie tutaj jest ten pomost.
حلو اول ما تيجي جنبي تيجي approval بيجي حاجة يعني.
Tutaj jest właśnie pomost, który prowadzi do tych gniazd, o których Wam przed chwilą opowiadałam. A na dole, gdzie widzicie tą siatkę, zaraz tam będziemy szli, tam znajduje się Abu, czyli małpka właścicieli. To zaczynamy od strony oceanu. Tu mamy basen numer jeden. Idziemy dalej, tu leżą supy. Tutaj jest ten pomost, o którym Wam przed sekundką mówiłam. No i idąc dalej, zapoznam Was teraz z Abu. Cześć, Abu! Tak, Abu bardzo lubi wszystkie elektroniczne rzeczy. Słuchajcie, właścicielem całego obiektu tutaj jest Kalo, który stoi obok mnie.
Hey guys, I don't really speak a lot of Polish, but hi.
Jest przedsiębiorcą, który ma firmy na całym świecie, no i okazało się, że osiadł właściwie na Zanzibarze i otworzył przepiękny hotel.